O, dobre to! Dobre piłki. Jak za tą cenę, powiem szczerze, że jestem pod wrażeniem. Nie, no powiem szczerze, jak tak patrzę na tą piłeczkę, jak ona leci, z jaką dynamiką i uczucie odbicia przy bloku, naprawdę moje pierwsze wrażenie tych piłeczek, piłeczek Tesla jednogwiazdkowa, naprawdę pierwsze wrażenie bardzo, bardzo pozytywne. Teraz dla porównania, jedne z najbardziej popularnych w Polsce, Stiga, trzy gwiazdki. No i oczywiście T-Bar, również trzygwiazdkowe. To była piłeczka T-Bara, trzy gwiazdki. Jeszcze raz tą samą. Ok. Teraz Stiga, trzy gwiazdki. Dobra dynamika również. Dobre. Dobre, to był T-Bar. Teraz jeszcze raz Tesla. Dobre. No powiem szczerze, że zaskakuje mnie ta piłeczka. Tesla jednogwiazdkowa w porównaniu do trzechgwiazdkowych T-Bara i Stigi. Powiem szczerze, że pozytywne zaskoczenie. Na pewno ta piłeczka jest troszeczkę wolniejsza od tych trzechgwiazdkowych, ale naprawdę jest twarda i naprawdę z niej dobrze leci. Co Miłość, poczułeś jakąś różnicę? Bo teraz trzy piłki zagrałeś. Tesla, Stiga i T-Bar.
Wszystko podobne, Miłosz mówi. No to powiem szczerze, że jestem zaskoczony co do y, oceny tych piłeczek, bo prawdę mówiąc, ja czuję mniej więcej to samo. One naprawdę są bardzo, bardzo podobne. Żeby było jeszcze ciekawiej, dołożyłem kolejną piłeczkę, Andro, trzygwiazdkowa. Oczywiście wszystkie te piłeczki to są piłeczki plastikowe. Super! Tutaj mamy te piłeczki, mamy T-Bar, mamy Andro, mamy Tesla. To była Stiga. Dobre, Tesla. Dobra dynamika. Teraz mamy Andro. No ja ci powiem szczerze, że ja nie czuję wielkiej różnicy pomiędzy tymi, tymi piłkami. O, to było dobre. To było szybkie. To był T-Bar. Ale tu każda piłka jest szybka. Proszę. Ależ to leci pięknie. Piłka Tesla. Stiga. Również leci. Dobre, Tesla. Ale teraz poczułem, jak przy Andro i przy T-Barze, jak lupuję, czyli jak wyciągam ciętą piłkę przez forehand topspin, no to czuję, że z tego T-bara i teraz z tego Andro zagrałem, ta piłeczka jakby mocniej troszeczkę się odbiła. Jakby była ciut twardsza w sensie. Natomiast z tej Tesli czuję jakby tak... O, ta piłeczka troszeczkę zwalniała. Czyli mam takie przeczucie, że z tego... Tak, o, że z tego Andro tak troszeczkę bardziej dynamicznie leci.
Tak, czuję taką delikatną, ta piłeczka Tesla przy wyciąganiu piłeczki ciętej, przy lupowaniu tej piłeczki, ta piłeczka jakby spowalniała się troszeczkę w tej mojej okładzinie, jakby tak troszeczkę ta piłeczka była ciut o kilka procent bardziej miękka od tych trzechgwiazdkowych Stiga, Andro i T-Bar, ale nie ma co się dziwić z drugiej strony, ponieważ Tesla jest jednogwiazdkowa, te piłeczki trzygwiazdkowe są z atestem I T T F-u, więc na pewno jest jakaś różnica i takie mam wrażenie, że odczułem tą różnicę przy ataku topspinem z piłki ciętej. Przy piłce podciętej troszeczkę czuję takie spowolnienie, natomiast gdy leci piłka topspinowa, w ogóle nie odczuwam różnicy pomiędzy tymi piłkami. I tu, i tu piłeczka leci mocno, dynamicznie, z dużą rotacją za złote dwadzieścia, ponieważ sto sztuk kosztuje sto dwadzieścia złotych. Za złote dwadzieścia za jedną piłeczkę jestem pod wielkim wrażeniem. Pora na mecz. Ja i pan Janek gramy piłką Tesla czterdzieści plus, jedna gwiazdka. Pan Janek serwuje. Zaczynamy. No i powiem szczerze, że jestem bardzo, bardzo pozytywnie zaskoczony tymi piłeczkami. Tesla czterdzieści plus, jedna gwiazdka. Powiem szczerze, że za taką cenę, czyli złotóweczka i dwadzieścia groszy, jest to chyba najtańsza piłeczka plastikowa na rynku. Za taką cenę bardzo ciężko znaleźć cokolwiek plastikowego. Wiadomo, że niektóre te piłeczki są jajowate, nie są okrągłe, ale tak jak mówię, w tej cenie bardzo trudno oczekiwać, żeby każda jedna piłeczka była wzorowo okrągła.
Mimo wszystko, nawet w tych piłeczkach za pięć, za, za siedem, za trzy, takich popularnych marek, tam również zdarzają się piłeczki krzywe, jajowate, więc to jest normalne, że jakiś tam procent tych piłeczek odbiega od jakichś tam norm. Niemniej jednak muszę podkreślić, że jest to polski producent, firma Tesla. To jest polska firma, z czego, z czego bardzo, bardzo się cieszę. Bardzo pozytywne zaskoczenie, naprawdę. Muszę przyznać szczerze, szczerze mówię, że za złote dwadzieścia jedną piłeczkę, no grałem tymi piłeczkami jeden mecz, drugi mecz. Nie tak dawno graliśmy nawet tymi piłeczkami troszeczkę z przypadku pojedynków w meczu ligowym. I każdy z chłopaków chwalił sobie tą piłeczkę, nawet panowie pytali, czy mogą wziąć kilka sztuk. Ja oczywiście dałem im te piłeczki, bo stwierdzili, że naprawdę są bardzo dobre, więc firma Tesla, kawał dobrej roboty. Ja bardzo dziękuję, że mogłem grać tymi piłeczkami. Bardzo się cieszę, że mogłem spróbować swoich sił i ocenić. I tak jak mówię, porównując te piłeczki do e, takich marek jak, jak T-Bar, Butterfly, Stiga czy inne firmy, to wiadomo, tamte piłeczki były trzygwiazdkowe. Trzygwiazdkowe, wiadomo, mają już atest I T T F-u. Te piłeczki to jest jedna gwiazdka i dopiero tak naprawdę wchodzą na rynek. Na pewno te piłeczki są troszeczkę gorszej jakości niż te markowe piłeczki trzygwiazdkowe. Aczkolwiek, tak jak podkreślam szczerze, bardzo dobre zaskoczenie. Za mm, tą cenę, jeśli chodzi o jakość, wielki kciuk w górę. Rakietkę gotowca, jest to Tesla trzy tysiące Dragon, nowa rakietka i ta rakietka będzie do wygrania na moim Facebooku firmy Tesla trzy tysiące. Tutaj na zdjęciu Magdalena Sikorska, bardzo ładne opakowanie, powiem szczerze. Tutaj również Magdalena Sikorska, nasza polska zawodniczka tenisa stołowego. Ta rakietka już wkrótce będzie do wygrania na moim Facebooku, więc widzimy się tam już wkrótce. Tymczasem bardzo dziękuję za uwagę. Dziękuję, widzimy się już wkrótce na YouTubie PawelTableTennis. Na koniec chciałbym powiedzieć to, co zawsze powtarzam, czyli dziękuję Ci, że jesteś na tym kanale, że cały czas śledzisz te filmy, że oglądasz, że komentujesz. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia i do usłyszenia. Dzięki. Cześć!